Odcinek powstał przy współpracy firmy Fisher Automotive. Kłaniamy się Państwu w kolejnym odcinku naszego podcastu. Grzegorz Kacalski.
Krzysztof Rybarski, obaj z portalu warsztatowiec kropka info.
Proszę Pana, ponieważ partnerem tego odcinka jest firma Fisher Automotive, która dostarcza na rynek wiele różnych elementów, przede wszystkim rozmaitych uszczelek, a także elementów montażowych układów wydechowych. Warto byłoby parę słów powiedzieć o uszczelkach, ponieważ, proszę Pana, nie wiem jak Pan, ale ja mam z tym różne doświadczenia, takie jako klient warsztatów. To znaczy zdarzało się, że podczas rozmaitych czynności obsługowych jakieś uszczelki nie były wymieniane na nowe. I potem był, proszę pana, bigos, bo mi po wymianie oleju, pamiętam, kiedyś kapało spod korka się okazało, bo, proszę pana, pan mechanik jakoś nie pomyślał o tym, żeby wymienić uszczelkę. I tak dalej, i tak dalej. Takich przykładów można, można wymieniać wiele, więc pytam pana, jako człowieka, który jest w warsztacie na co dzień, z czego, proszę pana, wynikają te zaniedbania? No bo tak, no na pewno nie jest to kwestia kosztów, ponieważ to są elementy stosunkowo tanie w porównaniu do innych elementów, z którymi te, te uszczelki współpracują. W związku z tym nie jest to kwestia kosztów, raczej wydaje mi się jakichś takich zaniedbań, że się zapomniało zamówić albo nie pomyślało w porę, a potem to coś tam jest rozgrzebane już, e, no to założymy tę starą, może będzie dobrze. No to tak, to ja zgaduję, ale to pytam pana jako znawcę.
No znawca to może za duże słowo, ale no ma pan rację. Znaczy już jak raz się mechanik sparzy na tej, jak pan powiedział, na przykład uszczelce korka oleju, to następnym razem będzie pamiętał, że należy jednak zamówić uszczelkę tego korka w momencie, kiedy klient się zgłasza na, na wymianę oleju, prawda? Ale olej ma na półce mechanik czy warsztat, filtry popularne zwykle też, ewentualnie zamówi, natomiast trzeba pamiętać, trzeba pamiętać o zamówieniu tej uszczelki. No jest to mały, drobny element, w związku z tym, proszę pana, umyka uwadze osób zamawiających. I to samo jest z różnymi innymi rzeczami. Zamawia się duże rzeczy, a się jakby zapomina. One są, wie pan, mało widoczne na tych, na tych rysunkach, zestawieniach części i w związku z tym, wie pan, klikamy numerek siedemnaście, coś tam, a obok jest, proszę pana, numerek maleńki szesnaście, to znaczy maluteńka część z tym numerkiem. I to jest ta uszczelka za parę złotych, no ale na nią się nie klika, nie zamawia. No, to jest, proszę pana, no, wydaje mi się, że to, tak powiem, z szybkości. Tylko że z tej szybkości to się później robi kłopot i wszystko trwa dłużej. No bo właśnie, samochód wisi, został rozebrany, a brakuje jakiejś uszczelki za parę złotych i wtedy jest dylemat.
Czekać i stać z robotą, czy może właśnie tak jak pan mówił, założyć starą.
Czyli po prostu kluczową sprawą jest organizacja pracy w warsztacie.
No,
Przygotowanie tego frontu robót, tak żeby po prostu wszystko było. No jeżeli wiadomo, że będziemy wymieniać układ wydechowy, no to trzeba po prostu zamówić uszczelkę kolektora wydechowego. Właściwie należałoby powiedzieć, że wszystkie elementy montażowe należy zamówić.
no, należy zamówić, wie pan, no, optymalny układ jest taki, że klient przyjeżdża jednego dnia, pan ogląda to i pi razy drzwi patrzy, których wisi wydech, które już są sparciałe i które należy wymienić, bo jeżeli tam widać jakiekolwiek ślady już zużycia tych wieszaków, no to koniecznie wymieniamy, żeby to się nie urwało, no bo zakłada pan nowy wydech za kilkaset złotych i nie wymienia pan jednego wieszaka. Także optymalnie to jest, żeby ten samochód przyjechał wcześniej, rzucić na niego okiem, ocenić, co byłoby do wymiany i wtedy jest sprawa jakby oczywista. No. Czyli mamy już zgromadzone części. A w momencie, kiedy przyjeżdża tak, tylko się umawia na wymianę wydechu, no to tu doświadczenie dużą rolę gra osoby zamawiającej części, która już powinna się orientować, co zwykle potrzeba.
Proszę pana, no ja mam to, takie doświadczenie jako ten klient warsztatu, mianowicie to całkiem niedawno.
I
No coś mi zaczęło burczeć w wydechu coraz głośniej, coraz głośniej, w związku z tym pojechałem do warsztatu. Warsztat orzekł, że tylny tłumik jest do wymiany. No dobrze, tylny tłumik do wymiany, wymieniono, odebrałem samochód, zrobiło się cicho, prawda, jeździłem, jeździłem tak z miesiąc mniej więcej, znów zaczęło mi coś tam burczeć, coraz głośniej, coraz głośniej. Wróciłem do warsztatu, warsztat orzekł, że z kolei to środkowy jest teraz do wymiany, druga część układu wydechowego. No więc ja przypuszczam, że należyte oględziny i inspekcja całego układu wydechowego za pierwszym razem jednoznacznie przyniosłaby sugestię, że trzeba wymienić całość i nie robić tego na dwa razy, no bo to, to jest i kłopot dla klienta i drożej to w sobie kosztuje, bo przecież ten samochód znowu na podnośnik, znowu to trzeba tego, także to jest taki...
no tak, bo, no tak, ale panie Grzegorzu, z drugiej strony jest tak, że jak pan proponuje klientowi, żeby pan to wymienimy, panu to, to, to i to, to klient mówi, wie pan, ale ja mam ciężki miesiąc finansowo i ja mnie teraz nie stać na to, to może jednak rozłóżmy. A w ogóle czy to na pewno trzeba? Nie, nie, to jednak nie będziemy tego robili. To ja poczekam, bo on może wytrzyma dłużej.
No to ja mam inny scenariusz takiej rozmowy, proszę pana.
Tu, tu warsztat stoi, proszę pana, między młotem a kowadłem, naprawdę.
No dlatego trzeba inaczej tę sprawę naświetlać, mianowicie, no panie kliencie, sprawdziliśmy układ wydechowy, tylny tłumik jest dziurawy, należy go wymienić, ale, proszę pana, stwierdziliśmy, że przedni jest już bardzo skorodowany i to jest kwestia naprawdę krótkiego zupełnie czasu, być może nawet kilku tygodni, kiedy i tam się coś zrobi i, i będzie pan wracał. W związku z tym my namawiamy pana do tego, żeby się pan zdecydował na wymianę kompletu całego układu wydechowego. Będzie miał pan zrobiony raz na czas dłuższy, czyli na następnych kilka lat.
Na czas dłuższy.
No i ja wtedy, wie pan, bym się już, nawet gdybym się szczypał finansowo, to bym się zastanawiał, czy warto za parę tygodni wracać i znów płacić za wymianę.
Proszę pana, ale, ale niech pan mi uwierzy, ten scenariusz działa tylko wtedy, kiedy klient ma jakąś kasę w portfelu. I jak nie ma kasy i chce tylko jeździć tym samochodem jak najtańszym kosztem, to on żąda, wręcz żąda, żeby zrobić absolutne minimum. W związku z tym, wie pan, no, często się udaje przekonać klienta, ale naprawdę też często nie daje się. No bo klient mówi, że, że nie ma, bo samochód potrzebuje, bo tego, a czy to wydłuży czas, czy nie wydłuży naprawy, bo on potrzebuje zaraz samochód. Generalnie, proszę pana, ma pan rację, że należałoby to zrobić i generalnie te właśnie wstępne oględziny pomagają, bo, bo już jak rozgrzebał pan samochód, a klient nad panem wisi, bo on musi mieć o piętnastej auto z powrotem, no to już pan nie zdąży zamówić drugiego wydechu i go zmontować.
Tak czy owak, wracając do uszczelek i elementów tych montażowych, jakichś cybantów, obejm i tak dalej, które no stosunkowo oczywiście są niedrogimi częściami, to jednak te należy zakładać po prostu nowe. No to są części jednorazowego użycia, czyli po demontażu zakładamy nowe, nie te same. To powinna być żelazna zasada.
Zdecydo-, zdecydowanie tak, za każdym razem, tym bardziej, że mówię, no, część jest stosunkowo tania, natomiast problemów później może być mnóstwo, no bo znowu zaczynają być jakieś przedmuchy, no i klient przyjeżdża, że mu dalej coś tam dmucha z tego wydechu, że czuje spaliny albo że coś. I to jest tak, kłopot dla...
Albo jakieś powietrze do, dostaje się do kolektora, o, na przykład, i wtedy a,
No tak, i wtedy są dodatkowe problemy, bo, bo sondy głupieją i się jakieś check engine'y zapalają i takie cudawianki wychodzą. Także jak najbardziej wymieniać uszczelki, patrzeć, patrzeć najpierw na rysunki, jesteśmy przy wydechu tego wydechu, zobaczyć, gdzie są uszczelki i wszystkie uszczelki zamówić na tym odcinku, co będziemy naprawiali. No i oczywiście te wieszaki.
zamówić. Tak, wieszaki, tak, wieszaki, bardzo istotna sprawa, bo tu też, o, moje doświadczenie, co prawda sprzed wielu lat, ale właśnie z powodu niewymienionych tych wieszaków czy zawiesi, jak to tam się mówi, urwała mi się, proszę pana, stosunkowo niedawno zakładana rura wydechowa. Ułamała się pod własnym ciężarem. Po prostu zawiesie pękło, ona się bujała tak luzem, aż się ukręciła.
No a klienci mają jeszcze taką specyficzną cechę wielu klientów, proszę pana, że jak się coś urwie i łomocze, to oni mówią, że oni tego nie słyszeli. I wtedy się faktycznie już urywa na amen. Jak jesteśmy przy tych wydechach, to jeszcze jedna rzecz. Przy wielu wydechach są takie osłony termiczne, żeby od gorącego tłumika nam podłoga się nie nagrzewała albo jakieś przewody, co biegną obok.
To są takie cienkie aluminiowe blaszki zwykle i proszę pana, no one się też lubią obrywać i naprawiając układ wydechowy wypadałoby je sprawdzić i pomocować w razie czego.
No bo to, to jest istotny element, który chroni tam jakieś, jakieś, prawda?
To i chroni, a przede wszystkim jak lata, to hałasuje, prawda? I klient ze strachem w oczach przyjeżdża, że mu coś tam, proszę pana, strasznie wali od spodu. A to się okazuje, że blacha o tłumik właśnie.
Tak, także namawiamy do stosowania nowych elementów. Najlepiej kupować je w zestawach montażowych, bo wtedy mamy gwarancję, że niczym nie zapomnimy, nic nie przeoczymy.
Tak, to zestawy montażowe to jest bardzo mądre rozwiązanie.
Tak, mądry wynalazek. I proszę pana, zwłaszcza namawiamy dlatego również, że nie ma już problemów z doborem. Wszystkie te elementy są. Oferta jest szeroka, właściwie do każdego samochodu.
Jest tylko problem, żeby, żeby wiedzieć, co się będzie robiło i, tak powiem, stosownie do tego zamówić.
Ale to już jest po stronie warsztatu, to już jest prawda, zadanie warsztatu, żeby się zorientować i zamówić.
No, zgadza się.
Natomiast zamówić jest u kogo, części są dostępne i nie ma z tym najmniejszego problemu.
I rozumiem, że płynnie pan w ten sposób chce przejść do drugiej części.
I płynnie, płynnie. Tak chciałem. Chciałem się prześliznąć płynnie, a przechodzimy do drugiej części i w drugiej części, proszę pana, ja chciałem, to trochę taka moja prywata, bo ja jestem nieco w to zamieszany, mianowicie opublikowana została pierwsza część bardzo ciekawej rozmowy Krzysztofa Oleksowicza i Alfreda Franke. Nie trzeba,
A może jeszcze powiedzmy, kto to są ci panowie.
no właśnie chciałem powiedzieć, że nie trzeba ich przedstawiać, ale tak, żeby formalnością, prawda, stało się zadość, no to przedstawimy. Krzysztof Oleksowicz, założyciel firmy Intercars, długoletni prezes, Alfred Franke, twórca Stowarzyszenia Dystrybutorów i Producentów Części Motoryzacyjnych, czyli dwaj dżentelmeni, którzy mają wielkie zasługi dla rozwoju niezależnego rynku motoryzacyjnego w Polsce. Rozmowa jest niezwykle ciekawa, ponieważ ona, proszę pana, jest taka, ma walor historyczny między innymi, bo zaczyna się w czasach zamierzchłych, czyli właśnie w czasach sprzed tego wolnego rynku, kiedy
Kupno dowolnej uszczelki było problemem.
no właśnie, była gospodarka planowa, czyli tak zwane przejściowe określone na odcinku, gospodarka niedoborów.
To był...
Nie wiem, czy pan pamięta, taka scena była w Brunecie wieczorową porą, kiedy tam ten główny bohater ma problemy z samochodem marki Syrena, bo paska klinowego do niej nie ma.
Tak, pamiętam, wyciągali z takiej zamrażarki, proszę pana, ze sklepu mięsnego i w tej zamrażarce to tak do góry się pokrywę otwierało.
Z zamrażarki. Tak jest. Tak, tak, właśnie, czyli ten pasek klinowy został w sklepie mięsnym załatwiony, a nie wiem, czy pamiętasz, że w zamian za załatwienie paska klinowego w sklepie mięsnym kolega tego głównego bohatera, grał go Wiesław Gołas, tam coś na załatwienie z kolei wózka takiego niemowlęcego dla bliźniąt.
Proszę pana, ja już jestem starszy niż pan znacznie dosyć i ja już nie pamiętam.
Wie pan, to wszystko było...
Takich szczegółów.
Te, te sceny w filmach Barei to oczywiście one były takie podkoloryzowane, ale one naprawdę pokazują, jaka była rzeczywistość ta socjalistyczna na tym, na tym rynku. Ja, proszę pana, no co prawda tego socjalizmu jako kierowca to tam wiele nie zażywałem, bo jeszcze byłem nieletnim, ale pamiętam doskonale, że sam kupowałem, proszę pana, do małego Fiata pompkę tę paliwową. Nie dlatego, że potrzebowałem, bo by się tam zepsuła w tym Fiatku, tylko że po prostu była w sklepie akurat. No to była, w związku z tym warto było kupić, bo była.
Była tak, tak, tak.
No i kupiłem i zresztą później wymieniłem, ale to tak dziesięć lat po tym zakupie.
Ja mam, proszę pana, jeszcze komplet łożysk do skrzyni biegów chyba do malucha, bo to był absolutny rarytas i udało mi się trafić.
No więc właśnie była sieć Polmozbytu taka, bo Polmozbyt.
I jeszcze do tej pory mam.
To Polmozbyt to było takie socjalistyczne połączenie dealerstwa, prawda, tych samochodów krajowej produkcji oraz serwisów autoryzowanych. No i Polmozbyt polegał na tym, że tak, samochody to tam się kupowało na różne jakieś asygnaty i talony.
Tak było, proszę pana.
Tak było, natomiast części wiecznie brakowało rozmaitych.
No znaczy brakowało, to znaczy określonych tak zwanych asortymentów, bo niektóre części były, ale proszę pana, łańcuchów rozrządu nigdy nie było, to zawsze był problem, z oponami zawsze był problem.
No a z paskami nie był, przecież pasków klinowych też wiecznie nie było właśnie do tej, to, to akurat...
No z, pask- z paskami też, ale w przypadku pasków jakoś niedobór odczuwałem mniejszy, muszę panu powiedzieć. Natomiast dramat był z łańcuchami rozrządu, dramat był z łożyskami właśnie do skrzyń biegów, o, z oponami, z akumulatorami, proszę pana.
A z kolei części do samochodów zachodnich to nie było wcale dostępnych od ręki.
No nie, no nie było wtedy sklepu, proszę pana, że pan szedł z gotówką jakąkolwiek i wchodzi pan do sklepu i mówi, poproszę tam łańcuch do Forda Cortiny. No takiego sklepu nie było.
Takiego w ogóle nie było w przyrodzie, takiego, proszę pana, zjawiska, że pan szedł do sklepu z gotówką.
Czy w przyrodzie może było, tylko że było...
Nie, nie, proszę pana, za bilety Polskiego Banku Narodowego, czy jak to się tam nazywało, to proszę pana, pan takiej rzeczy nie mógł kupić, bo to się tak kupowało albo zamawiało się takie rzeczy prostsze, na jakieś tam oleje zachodnie, prawda, zachodniej produkcji, jakieś klocki, tego to można było kupić za pośrednictwem Peweksu czy Baltony.
Nie.
Natomiast takie już specjalistyczne rzeczy, jakieś tam części silnikowe, tam pierścienie, panewki, zawory, takie rzeczy, to się już przez takie wyspecjalizowane centrale handlu zagranicznego kupowało i, i to się najpierw szło zamówić, potem trzeba było parę tygodni odczekać, no i zapłacić, prawda, walutą twardą.
Proszę pana, ale to rozumiem, że dla pana to nie było mimo wszystko nowości. Czy to, to ta wiedza to jest nabyta z tej rozmowy?
Ja już sam nie wiem, co nabyłem, co pamiętam, ponieważ ja się interesuję generalnie historią najnowszą i, i mnie się czasem wydaje, że ja słuchałem Gomułki na przykład na żywo, ale to jest niemożliwe.
Bo już, proszę pana, kiedy ja się urodziłem, to Gomułka był już byłym Gomułką. Natomiast, proszę pana, ja to tak, wie pan, my tak się w te odmęty historii zapuszczamy, żeby, proszę pana, powiedzieć o tym, że na tych, powiedzmy, gruzach tej gospodarki socjalistycznej, czyli po przełomie ustrojowym w osiemdziesiątym dziewiątym roku, zaczęły powstawać maleńkie na początku biznesy, takie biznesiki, takie tycie, takie, wie pan, mikrobiznesiki, które powoli sobie rosły, rosły, rosły i, proszę pana, wyrosły na olbrzymie dziś firmy. Naprawdę wielkie korporacje, no akurat Intercars to jest korporacja już taka największa i o zasięgu międzynarodowym absolutnie i to w ogóle jest fenomen taki gospodarczy. Natomiast ja przede wszystkim naszych słuchaczy to chcę zachęcić do przeczytania tej rozmowy, ale opowiem tę, tę anegdotkę, tę pierwszą właśnie, mianowicie Krzysztof Oleksowicz sprowadza pierwsze części, nowe części i dokonuje pierwszej transakcji właśnie, czyli kupił części i sprowadził, zaimportował części do Polski.
No bo ona...
Otóż były to panewki, panewki do silnika mercedesowskiego O M sześćset piętnaście w trzech różnych rozmiarach, czyli jakiś tam standard i dwa nadwymiary, i przywiózł je w bagażniku do Polski, po czym sprzedał w zaprzyjaźnionym warsztacie od ręki wszystkie. To była pierwsza taka transakcja założycielska.
No,
To jeszcze był ho, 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 to jeszcze do, do, to była głęboka komuna, bo to był osiemdziesiąty czwarty rok, trzeba było jeszcze parę ładnych lat poczekać do tej wolności. Ale już właśnie wtedy, wtedy, wtedy to się zaczęło.
proszę pana, ale czy ta, czy, czy ta rozmowa, którą pan spisywał, to ona jest, rozumiem, pełna takich anegdot?
Tych anegdot jest całe mnóstwo i one dotyczą i właśnie tych czasów historycznych, ale też i późniejszych, i znacznie późniejszych. No przede wszystkim tam jest, proszę pana, mnóstwo bardzo ciekawych obserwacji, bardzo ciekawych spostrzeżeń dotyczących niezależnego rynku motoryzacyjnego w ogóle. Zarówno w tym wymiarze dystrybucyjnym, jak i działania warsztatów. Także no jest to kawał ciekawej historii i wiedzy na temat tego rynku. Bardzo zachęcam do przeczytania. No ja jako ten koszałek, opałek spisałem to wszystko i słuchałem tej rozmowy, trochę się w nią wtrącając, zadając od czasu do czasu jakieś tam pytanie, więc ją znam. Dlatego mogę czystym sumieniem polecić.
Nie no, ja rzuciłem okiem, bo to niedawno się ukazało, że tak powiem, na łamach internetu. Ja tylko rzuciłem okiem, na, bo nie zdążyłem tego przeczytać.
To jest bardzo świeża rzecz, dopiero co się ukazała.
No więc tylko rzuciłem okiem i faktycznie tam parę anegdot już przeczytałem i ze względu choćby na te anegdoty warto to poczytać.
No, a to dopiero pierwsza część, będą kolejne.
Uuu, proszę pana, to ja już się szykuję na czytanie.
No właśnie, także,
I to jest, proszę pana, dla mnie bardzo dobra wiadomość, bo ja lubię takie anegdoty różne.
czyli optymistyczna.
Optymistyczne, tak.
No to, to w takim razie życzę panu miłej lektury i wszystkim słuchaczom, którzy po tę lekturę sięgną.
A ja panu gratuluję, że pan, tak powiem, uczestniczył w takim przedsięwzięciu.
O, była to przygoda dla mnie, muszę panu powiedzieć. Nie tylko praca, ale i przygoda.
No to co, tym optymistycznym, prawda? Tym razem w pełni akcentem możemy, możemy kończymy.
Tak jest. Kończymy.
Grzegorz Kacalski.
Krzysztof Rybarski, obaj portal warsztatowiec kropka info.